Tak naprawdę większość osób, które założyły swoje firmy, to są osoby, które są dobre w czymś. Ja jestem dobra w sprzedaży, marketingu, intuicyjnie otworzę firmę, która będzie świadczyła usługi sprzedaży i marketingu. Ty jesteś dobrym lekarzem, otworzysz klinikę, gabinet. Ktoś jest bardzo dobrym fryzjerem, dojrzewa do tego, żeby otworzyć swoją, e, swój salon czy sieć salonów. Tylko wyzwanie polega na tym, że w momencie, kiedy my całe życie kształciliśmy się w jakimś obszarze, nabieraliśmy doświadczenia w jakimś obszarze, spędziliśmy tysiące godzin przy naszej profesji, nie zawsze mieliśmy przestrzeń na to, żeby mieć kompetencje związane z zarządzaniem ludźmi, zarządzaniem finansami, z działaniami, strategiami marketingowymi. Więc ja myślę, że to, co jest bardzo istotne i jak mi pokazuje też moje życie i moje doświadczenie, że często my staramy się mieć wszystko w jednych rękach, jesteśmy pasjonatami, tylko że jak jestem ogromnym pasjonatem w swojej profesji, to czasami po prostu okazuje się, że nie jest to takie łatwe poprowadzić biznes i, i zarażać tą pasją, ale jeszcze być dobrym operacyjnie, być dobrym właśnie w tych kwestiach, które są również kluczowe do tego, żeby ten biznes dobrze działał.